Ho, ho, ho! Witajcie w programie Piwa dwa i ja w edycji świątecznej. W dzisiejszym odcinku zmierzą się dwa piwa. Takie i takie. But i Super Bock. Piwa są duże, normalne. Ja urosłem po prostu tak przez święta. But był no, dość średni. Mało świąteczny. Przepraszam, że te piwa takie wstrząśnięte. Z żabki były. Teraz Super Bock. Sabor Autentico. O Jezus. To jest... Yy, przepraszam, że tak powiedziałem, gorsze. Tamto dało się wypić na raz. W dzisiejszym odcinku wygrywa bardziej świąteczny But.